Jak pewnie domyślacie się, jestem graczem. Bardzo lubię grać i mam tutaj konsolę PlayStation 4 Pro, Nintendo Switch oraz Xbox One X. I nie mogę się doczekać, kiedy to oto PlayStation 4 Pro zostanie zastąpione przez nadchodzące PlayStation 5 i wszystko wskazuje na to, że to się stanie już w przyszłym roku. Do tej pory mogliśmy tylko to podejrzewać, ale teraz mamy coraz więcej informacji na temat nadchodzącej konsoli Sony, bo podzielił się nimi Mark Cerny, czyli główny architekt PlayStation 5, zrobił to w wywiadzie z redakcją The Wired. Najważniejsze, co wiemy o konsoli PlayStation 5, to to, że to będzie zupełnie nowa konsola, a nie rozwinięcie PlayStation 4, takie jak PlayStation 4 Pro. Chociaż też nie do końca, bo poznaliśmy przybliżoną specyfikację tego sprzętu i wiemy, że nowa konsola Sony, tak jak jej poprzednik, będzie bazować na podzespołach AMD, czyli na procesorze Ryzen trzeciej generacji oraz karcie graficznej Radeon Navi. I zapewne zastanawiacie się, co to oznacza. W wielkim skrócie, PlayStation 5 będzie sporo szybsze od PlayStation 4, a oprócz tego będzie kompatybilne wstecznie z PlayStation 4, ponieważ właśnie to PlayStation 4, PlayStation 4 Pro też bazowało na podzespołach AMD. A skoro zastosowano podobne architektury, skoro zastosowano podobne, tylko szybsze podzespoły, to nic nie będzie stać na przeszkodzie, by gry z PlayStation 4 i PlayStation 4 Pro odpalać na PS5 i to bez żadnego kombinowania z nimi. Deweloperzy nie będą musieli z nimi nic zrobić, my po prostu będziemy te gry brać i odpalać na swoim nowym sprzęcie. Mówię tutaj oczywiście teoretycznie, bo ostatecznie może okazać się, że Sony zrezygnuje z tej możliwości, chociaż nie wiem, dlaczego w ogóle Japończycy mieliby to robić, ponieważ ta kompatybilność wsteczna to jest ogromny plus dla nadchodzącej PS5. Dlaczego? Ponieważ PlayStation 4, kiedy wychodziło, nie było kompatybilne z PS3 i na tę konsolę po prostu na początku nie było gier, prawie wcale, naprawdę nie było po co kupić PS4, bo nie było w ogóle w co na niej grać. A teraz będziemy mogli kupić PlayStation 5 i bez czekania na nowe tytuły ograć na niej te wszystkie gry, które już kupiliśmy z myślą o poprzedniej konsoli. I do takich tytułów będą mogły należeć m.in. gry stworzone z myślą o PlayStation VR, bo zostało potwierdzone to, że PlayStation 5 powinno być kompatybilne z goglami, które już są dostępne na rynku. To jest świetna informacja, bo jeżeli zastanawialiście się, czy kupić PlayStation VR, ale myśleliście, o, ale zaraz PlayStation 4 będzie stare, to nie musicie się tym przejmować. Możecie iść do sklepu, kupić gogle i wiedzieć, że one będą współpracować także z następną wersją konsoli. Nowe podzespoły zastosowane w PlayStation 5 mają obsługiwać nawet grafikę 8K, ale czy to znaczy, że gry od razu będą wychodzić na PlayStation 5 w 8K?
No właśnie nie, podejrzewam, że tak nie będzie, bo na przykład Xbox One S, który jest taniutką konsolą, także obsługuje rozdzielczość 4K, ale tylko dla filmów, po to, żeby być świetną maszynką multimedialną, a tymczasem gry nadal na niego są renderowane w znacznie niższej rozdzielczości. Podejrzewam, że podobnie będzie w przypadku PS5 i te 8K to jest po prostu takie zabezpieczenie się na przyszłość, kiedy będzie dużo dostępnych treści w tej rozdzielczości, a gry na nową konsolę Sony będą wychodzić w rozdzielczości 4K, przynajmniej na początku. Bardzo ważnym elementem specyfikacji jest napęd SSD, którego nie miały konsole poprzedniej generacji i przez to ładowanie w nich gier trwało naprawdę wieki. Na szczęście w PlayStation 5 ten napęd, ten dysk będzie znacznie szybszy, dzięki czemu ładowanie gier zajmie tylko chwilkę. I jaka to będzie różnica, pokazano na podstawie Spidermana, którego odpalono na PlayStation 4 i na PlayStation 5 i właśnie na PlayStation 4 gra ładowała się 15 sekund, a na PlayStation 5 0,8 sekundy. To naprawdę ogromna różnica i moim zdaniem jedna z największych zalet nowej konsoli Sony. Poza tym warto wspomnieć o dźwięku przestrzennym, bo tak naprawdę ten dźwięk to może się wydawać, że trochę obchodzi nikogo, prawda? No właśnie nie, to jest bardzo ważna rzecz i okazuje się, że PlayStation 5 ma mieć oddzielny układ odpowiedzialny właśnie za dźwięk przestrzenny. Prawdopodobnie to będzie taka pochodna technologii AMD True Audio. No i właśnie czemu to jest fajne? Ja korzystałem z tej technologii, tylko że na komputerze i to jest świetne na przykład w skradankach, bo wtedy nakładałem sobie słuchawki i naprawdę słyszałem, czy ktoś jest za mną, przede mną, z boku, po której stronie. To naprawdę działało fenomenalnie, więc cieszy mnie, że PlayStation 5 będzie miało takie rozwiązanie.
The gods of these realms don't take kindly to outsiders, trust me. When they find you, and they will, they'll make things difficult.
W tym momencie część z Was zapewne zastanawia się, jakie gry w ogóle będą dostępne na PS5. No przede wszystkim, tak jak mówiłem, wszystkie gry, które wyszły z myślą o PS4, jeżeli będzie ta kompatybilność wsteczna. Poza tym możemy spodziewać się, że Cyberpunk naszego rodzimego studia CD Projekt Red wyjdzie właśnie na PlayStation 5 i następnego Xboxa, tak samo jak kolejny Wiedźmin. Poza tym, jeżeli graliście w Spider-Mana, nie chcę tutaj spoilować, ale zakończenie mówi, że raczej doczekamy się kolejnej części i skoro ta gra była takim hitem, to można się spodziewać, że jej sequel pojawi się właśnie wraz z PlayStation 5. Inną sprawą jest The Last of Us. Jeżeli pamiętacie tę fenomenalną grę, to ona wyszła na PlayStation 3, a później znowu wyszła, tylko na PlayStation 4. Jej druga część ma się pojawić niebawem, więc nie zdziwiłbym się, gdyby powstała z myślą o PS4, a później wyszłaby znowu jej odnowiona wersja, która chodziłaby właśnie na PS5 i wykorzystywałaby możliwości nowej konsoli. I tych gier oczywiście będzie jeszcze więcej, tylko nie znamy tych tytułów. Być może będzie nowy Uncharted, być może jakiś nowy Crash Bandicoot i tak dalej.
Tego nie wiemy, ale na ostatnich targach E3 Sony zaprezentowało grę Ghost of Tsushima. Jeżeli obejrzycie ten trailer, to zobaczycie, że tam jest naprawdę fenomenalna grafika. Ja sobie nie wyobrażam, żeby ten tytuł mógł wyjść z myślą o PS4 czy PS4 Pro. On będzie wymagał znacznie więcej mocy obliczeniowej, więc zapewne pojawi się właśnie na PS5. Jednak większość z Was zapewne zastanawia się, kiedy PS5 w ogóle trafi do sklepów. Otóż nie w tym roku, więc nie musicie jeszcze zbierać pieniędzy na tę konsolę. PlayStation 5 będziemy mogli kupić najwcześniej w 2020 roku. Oczywiście konkretna data nie została podana, ale nie trzeba być specjalnie domyślnym, by wiedzieć, że Sony będzie celować w okres przedświąteczny po to, żeby jak najwięcej osób znalazło PlayStation 5 pod choinką.
Time to go.
Shit.
Na koniec przyznanie się do małego kłamstewka, ja tu mówię PlayStation 5, PS5 i tak dalej, a tak naprawdę nie wiemy, jak będzie się nazywać nowa konsola Sony. Ale podejrzewam, że te nazewnictwo nie zostanie zmienione, no bo przecież pokochaliśmy PlayStation 1, 2, 3, 4, to czemu mielibyśmy nie pokochać PS5? I na koniec warto zastanowić się, ile będzie kosztować PlayStation 5. Czemu zastanowić się, a nie powiedzieć? Bo tak naprawdę nie wiemy, ile będzie kosztować nowa konsola Sony. Niektórzy mówią, że nawet 3000 zł, bo będzie mieć mocne podzespoły. Inni mówią, że będzie mniej więcej w cenie PS4, bo te podzespoły będą nowe, ale i tak dosyć tanie. A jeszcze inni mówią, że ta konsola powinna być droga, a będzie tania, bo Sony będzie na początku dopłacać do każdego egzemplarza, żeby sprzedać jak najwięcej konsol, a później odbić sobie to wszystko na grach. Jak będzie? Nie wiem, ale niebawem zobaczymy. I o tym PlayStation 5 będziemy się dowiadywać coraz więcej i pojawia się takie pytanie, czy należy się tym w ogóle jarać. Moim zdaniem jak najbardziej tak, ja się jaram tą konsolą i mam nadzieję, że wyjdzie jak najszybciej, że jak najszybciej będę mógł się nią pobawić, bo to właśnie konsole pchają cały rynek gier do przodu. Ja wiem, że część z Was powie, że to wychodzą przecież nowe Radeony, GeForce i one zapewniają coraz większą moc, a nie jakaś nowa konsola. No niby tak, ale większość osób gra w nowe tytuły właśnie na PlayStation, gra na Xboxie i to właśnie o nich deweloperzy myślą, tworząc nowe gry, które są dopiero potem portowane na pecety. Więc tak, komputery robią się coraz wydajniejsze, ale to właśnie cykliczne wydawanie nowych konsol sprawia, że deweloperom, producentom gier tę grafikę chce się w ogóle pchać do przodu. I przykładem takiego rozwiązania, które już jest obecne, ale jeszcze nie jest popularne, jest ray tracing, czyli śledzenie promieni. Ta technologia sprawia, że gry wyglądają ładniej, bardziej naturalnie, a mimo to wielu deweloperów nie decyduje się na wdrażanie jej, ponieważ może z niej skorzystać tylko mały odsetek graczy posiadających komputery z najnowszymi kartami graficznymi. A kiedy będzie ona obsługiwana przez PlayStation 5, a ma być obsługiwana, to jestem pewien, że ray tracing pojawi się w praktycznie każdej grze.
But it's there, just around the corner, and it keeps you going.
PlayStation 4 było cudowną konsolą i nie zapomnę jej nigdy, ale po PlayStation 5 oczekiwałbym przede wszystkim grafiki 4K przy płynności 60 klatek na sekundę, ale myślę, że to moje marzenie się nie spełni, bo jeżeli deweloperzy mają do wyboru lepszą grafikę, ładniejszą, a większą płynność, to po prostu zawsze wybiorą tę ładniejszą grafikę, która ładnie wygląda na grafikach promocyjnych, na spotach w telewizji i tak dalej, a płynność jest dla nich sprawą drugorzędną. Mam jednak nadzieję, że deweloperzy zaczną dawać graczom do wyboru, czy chcą mieć ładniejszą grafikę, czy większą płynność. Jeżeli tak, to ja będę częściej korzystał z tego drugiego trybu. Poza tym mam nadzieję, że Sony będzie wydawać nadal świetne gry, no bo to właśnie te gry sprawiły, że PlayStation 4 obecnie jest wiodącą i najpopularniejszą konsolą na rynku. I to było wszystko, co mamy do powiedzenia na ten temat, więc teraz mam pytanie do Was. Czego Wy oczekujecie po PS5 i po innych konsolach nowej generacji, czyli zapewne tylko po Xboxie, bo nowe Nintendo to za 10 lat pewnie. Więc proszę odpowiedzcie na to pytanie. Poza tym standardowo ocencie ten film, zostawcie suba, jeżeli chcecie nas dalej oglądać, a poza tym powiedzcie, jakie inne filmy na temat konsol do gier powinniśmy nagrać, bo już robiliśmy Switcha, robiliśmy jaką konsolę wybrać, te wszystkie najnowsze porównywaliśmy, to może jakieś, nie wiem, PlayStation 4 w 2019 roku, czy jeszcze kupić, czy coś takiego. W każdym razie wybór należy do Was i te popularne propozycje, które zbiorą dużo kciuków, łapek w górę, to je weźmiemy pod uwagę i postaramy się je nagrać.